No więc po przerwie na czekanie na części zamówione do Audi A trzy wracamy do prac przy tych lampach. Słuchajcie, światłowód dolny całkowicie zniszczony. I tutaj jest ten moduł. Mamy te elementy nowe, no ten światłowód, widzicie, on tak powinien wyglądać. Także przystąpi, przystępujemy do wymiany tych uszkodzonych części na nowe. Troszeczkę zabawy było, żeby oczyścić to, odkleić, bo to się wszystko zespawało. Ten stary światłowód z tą ramką jest już wymieniony na nowy, widzicie? No i będziemy teraz dokręcać nowy moduł i pomalutku lampę składać. Ten stary moduł tutaj zniszczony, no, został już usunięty, jest założony nowy, nowy moduł, nowy światłowód. No i zostało nam teraz najgorsze, czyli poskładać tą lampę i nie, jeszcze został nam górny światłowód, który też ma oznaki przypalenia, także ten górny też wymieniamy, żeby faktycznie ta lampa świeciła jak nowa już teraz. Dobrze, jesteśmy przy tym górnym, przy tym górnym światłowodzie, przy tym elemencie, gdzie jest górny światłowód. Tak sobie powinien wyglądać nowy. A tutaj mamy ten, który jest w lampie. No są pewne oznaki tutaj już wytopienia, już ta barwa nie jest właściwa, już to świeci delikatnie w żółtawym odcieniu. Widzicie tą końcówkę, jaka jest zużyta. Także wymieniamy ten światłowód również na nowy, żeby świecił dosłownie jak nowa lampa. Lampa jest złożona. Co tutaj jest istotne, że proszę sobie zwrócić uwagę, że te spinki tutaj po prostu idealnie klosz tak złączył się z obudową, skoczyło na zatrzaski, także szybciutko pakujemy, wysyłamy, bo, bo wiem, że tam czas nagli i ta lampa jest pilnie potrzebna.
Do wysyłki zabezpieczamy tutaj te uchwyty, tak, żeby no, lampa dojechała w całości. No oczywiście będzie wrzucona jeszcze karton z wypełnieniem, ale mimo wszystko te uchwyty, które tutaj są przy lampie, zabezpieczam, żeby, żeby dojechały, żeby dojechały całe. Także tutaj to jeszcze będzie tak ułożone, żeby nie było nacisku na te uchwyty. A lampa dojechała w całości. Ten jest tutaj najbardziej wrażliwy, więc szczególnie tutaj skupiam się nad nim. E, paczka też ubezpieczona będzie na dziesięć czy tam dwadzieścia tysięcy złotych. Jeszcze tego nie wiem, bo nie, nie ja akurat robię listy przewozowe. W każdym bądź razie każda paczka jest w opcji ostrożnie i z wysoką sumą ubezpieczenia.